Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio, kolejna pobudka z krypto ekipą. Bardzo mocna końcówka tygodnia, dużo dobrych informacji z rynku kryptowalut. Mamy nową drużynę w Socios, mamy drużynę z Hiszpanii, niesamowite wydarzenie, także dzisiaj sobie również o tym porozmawiamy, ale porozmawiamy sobie również o DeFi i o pasywnym zarabianiu, bo to jest coś, co dzisiaj Was najbardziej interesuje, a przynajmniej tak wynika z informacji z mojego Twittera. Oczywiście zaczynamy od strony internetowej. Wczoraj niesamowity live z krypto ekipą. Było z nami ponad trzysta osób. Mieliśmy gościa specjalnego, a więc Krzysztofa z polskiego projektu AdShares. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, zapoznajcie się. Warto znać rynek kryptowalut, ten nasz polski, te nasze polskie rodzime podwórko. Jako pierwsi tutaj zrobiliśmy materiał właśnie z osobą z ekipy AdShares. Będziemy bardzo mocno śledzić i przyglądać się temu projektowi. Wczoraj również wleciał już dwunasty odcinek, moim zdaniem najlepszej mojej serii na tym kanale, więc moje kryptomyśli. Tam dzielę się z wami moim doświadczeniem, wszystkim tym, co zdobyłem przez ostatnie pięć lat na rynku kryptowalut. Wczoraj odcinek dotyczący samego Bitcoina. Dlaczego Bitcoin? Dlaczego ja mam Bitcoina? Dlaczego ja Bitcoina nie sprzedaję? Więc jeżeli nie widzieliście, serdecznie zapraszam. A dzisiaj jeszcze zamierzam nagrać odcinek na temat DeFi i na temat drogi, jaką mój portfel przebył od właśnie fiatów przez kryptowaluty, kończąc właśnie na DeFi i docelowo dając mi dochód pasywny. Dużo dzieje się na kanale, słuchajcie, trzynaście tysięcy osiemset osób, lecimy bardzo mocno po subskrypcję. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, to bardzo mocno mi pomaga, bardzo mocno pomaga mi budować kanał i moje zasięgi. Dla Was to sekunda, jedno kliknięcie, także z całego serduszka oczywiście, jak zawsze na początku o to proszę. I słuchajcie, nasze grupy, grupa Edukacja, grupa Hyde Park, macie linki oczywiście na naszej stronie internetowej, yy, tutaj wystarczy kliknąć i wejść. To są miejsca, gdzie dostajecie informacje. Wiele, wielu z Was pyta o różne trudne techniczne rzeczy właśnie w komentarzach na YouTubie. Nie róbcie tego, bo mając sto czy sto pięćdziesiąt komentarzy nie jestem w stanie czasowo Wam odpowiadać, a na grupach mamy całą armię specjalistów, armię ludzi, którzy są wiele lat na rynku kryptowalut i my wszyscy jesteśmy właśnie dla Was, także serdecznie, serdecznie Was zapraszamy. Dziękujemy oczywiście za live'a, niesamowita rzecz, warto być z nami zawsze na żywo, porozmawiać, zadać pytanie, dużo rozkminek, dużo przemyśleń. Oczywiście w imieniu całej kryptoekipy dziękuję również za wsparcie na live'ie. To jest dla nas również bardzo ważne, pomaga nam się rozwijać, ulepszać stronę i robić pewne działania. Także dziękujemy za wszystko i jako cała kryptoekipa kłaniamy się bardzo, bardzo niziutko. Dobra, lecimy do CoinGecko i do wydarzeń. Oczywiście Jeżeli popatrzymy sobie na ten tydzień, słuchajcie, Bitcoin pięćdziesiąt cztery czterysta, a więc odrabia te spadki i gdzieś tam jesteśmy cały czas w okolicach tych pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Ethereum dwa tysiące siedemset, Binance Coin sześćset osiemnaście. To, co widzimy, altcoiny zaczynają bardzo mocno przejść do przodu. Dominacja, słuchajcie, czterdzieści sześć procent. To nam zwiastuje, że idzie duży alt season. Ja oczywiście dzisiaj również na kilku swoich pozycjach, na kilku swoich altcoinach zrealizowałem zyski i te zyski przeniosłem właśnie do pasywnego zarabiania na DeFi, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy. Jeżeli popatrzymy sobie, słuchajcie, na altcoiny, polecam stronkę CryptoBubbles, jak ktoś lubi tak obrazowo zobaczyć, zobaczcie, jak wygląda ostatni tydzień. Waves, a więc nasz projekt, z którym współpracujemy, bardzo dobrze sobie radzi, mega dobrze radzą sobie wszystkie projekty DeFi'owe, Aave i kilka innych, Sushi, tak naprawdę wszystkie te DeFi'e bardzo mocno urosły. Oczywiście również tokeny giełdowe to jest coś, co bardzo mocno prze do przodu, właśnie przez te możliwości pasywnego zarabiania między innymi, które dają nam giełdy. Wszystko wygląda bardzo dobrze, ale ja pamiętam oczywiście o systematycznym realizowaniu zysku i oczywiście z tymi mniejszymi projektami czekam, z tymi wszystkimi gemami małymi, które mamy w swoim portfelu, czekam na spokojnie, ale z większych pozycji staram się wychodzić do stablecoinów i te stablecoiny gdzieś tam zaganiać do pracy. Krypto lubi krypto, to jest bardzo ważne, musi to wszystko pracować. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście wczoraj AdShares, jeżeli jeszcze nie znacie, wejdźcie na stronę, poczytajcie, słuchajcie, zapoznajcie się z white paperem. Tak jak mówię, warto wiedzieć, co się dzieje na naszym polskim rodzimym podwórku. Mamy kilka projektów, które fajnie się rozwijają. Oczywiście Blockchain Poland, start giełdy yy, i właśnie kilka innych rzeczy, tokenizacja charakternych. Tu mamy AdSharesa, mamy również oczywiście SmartKey, który mocno wspieramy i gdzieś tam jesteśmy blisko tego projektu. Także te wszystkie również polskie projekty wspieramy. Mamy kilka innych, w których my jako kryptoekipa nie działamy, ale od Was dostajemy informację, że również w wielu polskich projektach dzieje się po prostu dobrze. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, jesteśmy na Twitterze. Tak jak mnie prosiliście, zrobiłem to, co powinienem zrobić już dawno, a więc Twitter jest prowadzony tylko i wyłącznie w języku polskim i dostajecie tu konkretne informacje, moje przemyślenia. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na Twitterze, Maktom, warto mnie obserwować, tam daję na szybko to, co przychodzi mi do głowy. No i słuchajcie, mój najnowszy tweet, ile razy słyszałeś powiedzenie pieniądz robi pieniądz? Niby proste i logiczne, każdy o tym wie, że mając większą ilość pieniędzy możemy robić kolejne pieniądze, tak to działa, tak działa ten rynek. Często mówi się, że ktoś zarobił, bo miał już dużo pieniędzy, ale nie jest to prawda, na rynku krypto działa to zupełnie inaczej. Ja dzisiaj mówię Wam krótko, krypto robi krypto i jest to dużo prostsze niż myślisz, dlatego bardzo mocno skupimy się na DeFi i bardzo mocno skupimy się na pasywnym zarabianiu. Ja już tą drogę przeszedłem, wiem, że to działa, więc mogę dzisiaj dawać Wam konkretne wskazówki. Oczywiście pamiętajcie, to nie jest porada inwestycyjna, wszystko co mówię to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Dzisiaj Niesamowite, słuchajcie, naliczenie wpadło właściwie parę dni temu na Wavesie. Kto korzysta z Wavesa, to wie. Swopo, Waves, Stake, to wszystko, ten ekosystem super funkcjonuje, mega pasywny dochód. No i oczywiście protokół Neutrino, ja sobie tu właśnie stejkuję Neutrino. Słuchajcie, ostatnia dnióweczka czterdzieści osiem dolarów. Oczywiście takie dniówki wpadają rzadko, natomiast to gdzieś wynagradza cały miesiąc. Bardzo fajna pasywka. Dzisiaj mam kilka miejsc, gdzie zarabiam pasywnie. Naprawdę ta kwota już jest bardzo, bardzo dobra. O to mi właśnie chodziło, żeby zrealizować zyski, ale o tym porozmawiamy sobie dzisiaj w moich kryptomyślach, więc zostawię takie niedopowiedzenie, żebyście byli ze mną wieczorem. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, jesteśmy oczywiście na BeInCrypto. Monety DeFi zmierzają ku nowym szczytom, podczas gdy Bitcoin odzyskuje równowagę. Równowaga Bitcoina, spadek dominacji Bitcoina, przesunięcie kapitału do DeFi, do największych altcoinów. Taką drogę przewidzieliśmy i tak również ja staram się poruszać po tym rynku. Oczywiście widać dzisiaj, że DeFi bardzo mocno zyskuje na znaczeniu. Mamy absolutnie y, takie odrodzenie tego DeFi'u, mamy tą drugą falę wzrostów. Ciągle, słuchajcie, uważam, że to jest początek. Ciągle uważam, że wiele projektów DeFi'owych najlepsze ma absolutnie przed sobą. One Inch oczywiście mamy w portfelu, także można sobie przeanalizować. Band Protocol tu został wymieniony, mamy tutaj Kawę, mamy tu kilka innych projektów, natomiast tak jak mówię, wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku i te właśnie projekty DeFi'owe dzisiaj dają nam rozwiązania, których nie było wcześniej na rynku, zanim gdzieś tam ta wartość nie została wsunięta tutaj i to jest ta różnica między hossą z roku dwa tysiące siedemnastego a między hossą z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dzisiaj mamy mocne DeFi'owe projekty, projekty zabezpieczone, które pozwalają nam właśnie zarabiać na naszych kryptowalutach. Stronka DeFi Pulse, wejdź, zobacz, wybierz sobie kryptowaluty do swojego portfela. Jeszcze raz powtarzam, moim zdaniem dobry portfel kryptowalutowy to taki, który ma kilka pozycji właśnie tych DeFi'owych z tego głównego market capu, ale oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Lecimy sobie dalej. Sentiment. Wieloryby Bitcoina nadal akumulują. Według firmy analitycznej Sentiment wieloryby wciąż skupują i akumulują Bitcoina. To pokazywaliśmy wczoraj, że dla wielorybów każda ta cena poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów jest to cena zakupowa. Ja również miałem tak ustawione swoje zlecenia na Bitcoina, więc na razie jesteśmy absolutnie w dobrym miejscu na rynku. Widać, że dobre portfele dobrze sobie radzą. Widać, że to słabe ręce sprzedają Bitcoina, osoby niedoświadczone, osoby, które są na tym rynku na chwilę, natomiast osoby, które są tu dłużej, po prostu tego Bitcoina kumulują, a jeżeli chodzi o hodlerów tych long term, po prostu Bitcoina trzymają. Japoński producent gier Nexon kupił tysiąc siedemset siedemnaście bitcoinów. Kolejna to jest, słuchajcie, firma gamingowa, która zakupiła bitcoiny za około sto milionów dolarów. Spółka uważa, że bitcoin oferuje długoterminową stabilność i płynność. Idziemy w tym kierunku.
który gdzieś tam moim zdaniem ten scenariusz będzie pisany przez kolejne lata, a więc coraz więcej firm, coraz więcej gigantów będzie dywersyfikować swój portfel, wpuszczając do niego kryptowaluty, nie tylko bitcoina, ale również Ethereum i wiele innych wartościowych pozycji i to się dokładnie dzieje. Ta rewolucja, jak to często mówię, trwa na naszych oczach. J P Morgan. Ether powinien wyprzedzić Bitcoina w dłuższej perspektywie. Ether zaczął prześcigać Bitcoina, a J P Morgan podkreślił trzy główne czynniki tego zjawiska. Jeżeli popatrzymy sobie na cenę, Ethereum wzrosło o prawie czterdzieści jeden procent w kwietniu, podczas gdy Bitcoin w miesiącu kwietniu zaliczył osiem procent spadku. J P Morgan twierdzi, że trend ten może się utrzymać wraz z rosnącą konkurencją na rynku kryptowalut. Oczywiście ten spadek dominacji Bitcoina jest spowodowany również tym, co dzieje się w Ethereum. Tak jak mówię, powtarzam tak pacierz jak mantrę, moim zdaniem Ethereum w stosunku do Bitcoina jest cały czas mega niedoszacowane. Cały czas uważam, że Ethereum pójdzie po bardzo wielkie wyniki, dlatego ja po prostu swojego Ethereum nie sprzedaję i jest to jedna z moich pozycji, którą trzymam właśnie na long term. Zajrzyjcie na BeInCrypto, tutaj macie wszystkie informacje. Comparik. Mamy informację z Messari, z DeFi w dwa lata wykradziono dwieście osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Oczywiście tych ataków na DeFi jest również sporo i tutaj zawsze również informujemy o ryzyku. Pamiętajcie, jest to rynek młody, mimo że pewne protokoły są pozabezpieczane w różne sposoby, to cały czas gdzieś tam ta rosnąca popularność branży DeFi powoduje to właśnie, że jest to celem, celem hakerów, celem spekulantów, więc ryzyko na rynku kryptowalut również występuje. Albo je akceptujesz, albo nie. Ja jestem taką osobą, która akceptuje ryzyko w wielu miejscach, natomiast staram się tak to wszystko dywersyfikować, że gdzieś tam strata, ewentualna strata w jednym miejscu nie spowoduje gdzieś tam dużego zachwiania na moim portfelu. Tu naprawdę musiało stać by się coś bardzo dużego, żeby gdzieś tam to wszystko gdzieś mocno spadło. Oczywiście o tych atakach, a więc o ataku, y, Flash Loan poczytacie sobie, słuchajcie, na y, Compariku, również warto się zapoznać. Lecimy do naszych projektów, słuchajcie, gorący tydzień. Dzisiaj jeszcze chcę nagrać jeden materiał, a więc pobudeczka na szybciutko, ale ważne wydarzenia. Oczywiście na Probicie jest na razie na minusie zero zero sześć, taka jest cena. Skąd ten spadek, pytaliście, już odpowiadam. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, bardzo dużo właśnie tych tokenów zostało rozdane za darmo. Do każdego zakupu był dokładany bonus dwadzieścia pięć i dwadzieścia procent i w tej chwili właśnie osoby, które te bonusy dostały, bo zostały one nam wypłacone, po prostu to sprzedają. Ja swoich bonusów nie sprzedaję, ale zamierzam je sprzedać. Czekam oczywiście na tą cenę, zaraz ludzie zaczną wrzucać na staking, wiele osób chce mnożyć swoje, y, właśnie sconexy i myślę, że ta cena trochę odbije i ja również te tokeny bonusowe swoje zamierzam sprzedać. Część również moich tokenów pójdzie na sprzedaż po odpowiednim zysku i pięćdziesiąt procent całej puli sobie po prostu zostawiam i wtedy ze spokojną głową będę obserwował, jak rozwija się ten projekt. Zawsze tego typu rzeczy, a więc rozdanie jakichś bonusów Kończy się w podobny sposób, a więc mamy tutaj spadek, osoby po prostu sprzedają, bo gdzieś tam zostawiają sobie tylko to, co, to, co kupiły, czyli tutaj ten bonus poszedł na rynek, mamy spadek, nic się złego moim zdaniem nie dzieje, obserwujemy na spokojnie, wiele osób, tak jak mówię, nawet po tej cenie, tak jak widać, po prostu to sprzedaje. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście B S C Station, mamy już start platformy, a więc mamy tu informację, że beta swap działa, że można robić swapy, także sprawdzajcie. Myślę, że projekt, któremu warto się przyjrzeć, warto będzie tutaj sprawdzić, jakie są naliczenia, jakie są procenty. Moim celem długoterminowym jest zbudowanie sobie dochodu pasywnego właśnie na różnych blockchainach. Mam już miejsce swoje na Wavesie, mamy Waves Exchange, gdzie leci powiedzmy pasywka, mam oczywiście agregator, a więc mam One Incha. Mam jeden projekt oparty o Solanę, który niedługo już Wam przedstawimy. Pierwsze wyniki już znamy, także do końca weekendu to przetestujemy i zapewne dostaniecie informacje. Są miejsca na Binance Smart Chainie, a więc warto tego wszystkiego szukać i warto z tego korzystać, ale są również miejsca scentralizowane, takie jak Crypto kropka com, takie jak Binance. One również dają bardzo fajną pasywkę. Będziemy to pokazywać krok po kroku. Jeżeli jeszcze nie widziałeś moich filmów o Wavesie, w jaki sposób tam pasywnie zarabiać, to zachęcam Cię serdecznie. Waves naprawdę porządna i uznana marka na rynku kryptowalut. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście wiadomość dnia dla nas wszystkich, którzy jesteśmy w Chiliz i Socios. Mamy nowy, słuchajcie, klub, mamy Hiszpanię, mamy Levante. Bardzo to mnie cieszy. Alex ostatnio był w Madrycie i jak widać podpiął tą umowę, także naprawdę niesamowita rzecz. Kolejna drużyna z Hiszpanii, Liga Hiszpańska, Liga Wartościowa, dużo kibiców, więc jest to na pewno dobra wiadomość dla całego ekosystemu Chiliz i Socios. No i słuchajcie, mamy również partnerstwo, yy, właśnie tutaj z hokeja. Także tutaj już jest rozkmina, rozkminka, że jest ta zakładka N H L, y, mamy Devilsów, także New Jersey Devils. Na razie nie mamy żadnych informacji na temat tego, czy będą tokeny, czy będzie F T O. Jest to podobna trochę informacja, jak mieliśmy informację z U F C, także czekamy na spokojnie. Natomiast bardzo, bardzo dobra, słuchajcie, i pozytywna informacja. Dzisiaj z Chili zapłyną dobre informacje. Jest to projekt długoterminowy, bardzo dobrze się rozwija i ja również ze spokojem tutaj działam. Jeżeli chodzi o Crypto kropka com, również dużo nowych informacji. Oczywiście najważniejsze to takie, że dodają cały czas nowe listingi, dodają nowe pary dla stablecoinów, co mnie bardzo cieszy, bo gra do stablecoinów często jest dużo bezpieczniejsza niż granie do Bitcoina czy granie, granie właśnie do, do Ethereum. Jest nowa kampania, a więc można trochę wygrać. Kampania na H N I T, Ja tutaj akurat nie mam tego projektu, nie jest to projekt w gronie gdzieś tam mojego zainteresowania, natomiast również na Crypto kropka com bardzo fajna pasywka i myślę, że warto również tutaj z nami działać. Lecimy sobie dalej. GamerHash, bardzo duże wydarzenie, dobry, mocny listing, giełda KuCoin, jedna w mojej opinii z najlepszych giełd na świecie. Jeżeli macie G H X-y, jest oczywiście konkurs, konkurs tradingowy z nagrodami, można wziąć tutaj udział. Ja również swoje G H X-y przerzucam na KuCoina i zobaczę, co tutaj z tego wyjdzie. Część oczywiście zysków z GamerCoina, bo o to pytaliście, już zrealizowałem. Tak robię w przypadku każdego projektu przy dobrym zysku, sprzedaję poziomami i również z tego projektu swój zysk mam już zabezpieczony, przeniesiony do stablecoinów i wpuszczony na pasywne zarabianie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Mega, mega grafika, która powinna dać nie tylko mi, ale również Wam bardzo mocno do myślenia. Coin dziewięćdziesiąt osiem Analyst, a więc pokazane platformy do launchpoolów z różnych, słuchajcie, topowych ekosystemów, a więc platformy, słuchajcie, gdzie możemy kupować projekty w tej wczesnej fazie, czy to w launchpoolu, czy to w jakimś I D O. Mamy oczywiście Binance, mamy oczywiście Ethereum, mamy oczywiście Solanę i kilka innych. Warto tutaj naprawdę szukać czegoś. Jeżeli chodzi o Cardano, no to Card stoi dość wysoko, trzeba mieć ich naprawdę sporo, żeby brać tutaj udział. To, co ja będę sprawdzał, to na pewno Avalanche. Trzeba zobaczyć, jakie są tutaj warunki dołączenia, słuchajcie, do tego. Niedługo Tor Starter na THORChainie. Mega podjarany jestem, słuchajcie, zobaczymy, co tu się wydarzy. Raydium na Solanie, bardzo dużo możliwości. Dla mnie absolutnie game changer ostatnich tygodni. Naprawdę fajna rzecz. Oczywiście na Ethereum D A O Maker. Jeżeli chodzi o moje D A O, to ja z kolei przeniosłem je na giełdę Gate kropka i o i tam staram się łapać te alokacje. W jednej już uczestniczyłem, chwilowo moje D A O jest właśnie zamrożone. Warto szukać platform launchpoolowych na tym wczesnym etapie, kiedy, kiedy, kiedy Warto szukać platform launchpoolowych na tym wczesnym etapie. Wtedy, kiedy token jeszcze jest tani, wtedy, kiedy jest cicho, wtedy, kiedy nie ma zainteresowania, wtedy możemy uzupełnić sobie odpowiednią ilość tokenów i w momencie startu gdzieś tam uczestniczyć w tych rzeczach. Solstarter to jest coś, co najbardziej mnie interesuje. Czekam na informacje, jak tylko to ruszy i tutaj uważam, że to będzie również mega, mega platforma. Natomiast, tak jak mówię, gdzieś tam każdy powinien coś sprawdzić i przynajmniej jedną, dwie takie platformy do launchpoolu w swoim ekosystemie zarabiania powinien mieć. Oczywiście cały czas czekamy na informacje od Milk, Milk Platform, a więc niemiecki projekt, czekamy na ogłoszenie public sale'a. Ja dostałem się na private sale, ale również w public sale'u będę uczestniczył. Projekt, który moim zdaniem nie ma za bardzo y, konkurencji na rynku, a więc licencjon-, licencjonowany content, wszystko na licencjach. Projekt, realna firma z dużym doświadczeniem na rynku mediów niemieckich. Myślę, że to może być dobry projekt, także czekamy. Jest również dzisiaj A M A, warto dołączyć, warto posłuchać, z czym w ogóle się je ten projekt. Także również mocno tu będziemy wspierać, bo projekt zapowiada się naprawdę, naprawdę dobrze. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jesteśmy u CryptoBirda, słuchajcie, i pojawiła się informacja na temat y, public sale platformy giełdy y, Globe D X. Myślę, słuchajcie, że warto to będzie sprawdzić. Ja jeszcze tego nie sprawdzałem, ale CryptoBird zazwyczaj podaje dobre projekty, także również tutaj będę to sprawdzał. Być może również w tym public sale'u będzie można wziąć udział. Natomiast trzeba wszystko sprawdzić od A do Z. Widzimy się dzisiaj jeszcze raz. Porozmawiamy sobie, tak jak obiecałem, o DeFi. Pokażę Wam, jaką ja drogę wybrałem na rynku kryptowalut, jak ja dzisiaj widzę zysk, co z nim robię, bo to jest najważniejsze. Dzisiaj samo zarobienie na rynku kryptowalut jest bardzo proste, szczególnie podczas hossy, tu nie trzeba magika, dzisiaj każdy się zna, każdy umie czytać wykresy, każdy zarabia, dlatego że wiele projektów robi niesamowite wyniki. Najważniejsze to pozyskać taką edukację, żebyś Ty umiał ten zysk utrzymać, żebyś umiał zarabiać dalej na tym, co zarobiłeś, żebyś nie stracił kapitału, który zarobiłeś, żebyś potrafił go w sposób odpowiedni zabezpieczyć. Jeszcze raz zapraszam na mojego Twittera, serdecznie proszę Was o subskrypcję, o łapkę, to jest dla mnie bardzo ważne. Dzięki ekipa za uwagę, zapraszam na naszą stronę, na nasze grupy, jesteśmy dla Was i widzimy się po weekendzie, w pobudce i dzisiaj jeszcze w moich kryptomyślach. Dzięki za uwagę, hej ekipa!